Sześć wskazówek, które ułatwią Ci grę w Minecraft. Jeśli postawisz bloki na wysokości trzech kratek, czarne szkielety nie będą mogły przejść, ponieważ podobnie jak Iron Golem i Enderman potrzebują przestrzeni o wysokości co najmniej trzech bloków, aby mogły się swobodnie poruszać. Zbudowałeś bazę pod ziemią, ale męczy cię ciągłe wchodzenie i schodzenie po drabinkach? Pokażę Ci, jak zbudować prostą windę bez użycia redstone'a. Do zbudowania windy będziesz potrzebował piasek, trochę wodorostów, piasek dusz, wiadro wody, kilka tabliczek oraz kilka bloków. Pierwsze, co trzeba zrobić, to na dolnym piętrze stawiamy kilka bloków na wysokość wyjścia i na nich tabliczki, żeby woda nie wylewała nam się na zewnątrz. Na samym dole windy stawiamy piasek i z samej góry wylewamy wodę. Następnie na piasku stawiamy wodorosty i zamieniamy piasek na piasek dusz. I to tyle. Jeżeli chcecie dodać więcej pięter, to pamiętajcie, aby postawić tabliczki, żeby woda nie wylewała się na zewnątrz. Jeżeli budujesz się w taki sposób, to pewnie zdążyłeś zauważyć, że zajmuje to bardzo dużo czasu. Jedyne, co musisz zrobić, aby przyspieszyć swoje budowanie, to ustawić się pod kątem czterdziestu pięciu stopni. Czy wiedziałeś, że łódkę z villagerami możesz ciągnąć na smyczy? Dzięki temu bardzo szybko możesz przetransportować villagerów do swojej bazy, nawet pod górę. Nie masz elytry, a chcesz szybko przedostać się na przykład z bazy do wioski? Wykorzystaj do tego łódkę i niebieski lód. Wystarczy, że zbudujesz taką autostradę, a odległość stu kratek możesz pokonać w cztery sekundy. Jeżeli kiedykolwiek budowałeś basen w Minecraft, to pewnie wiesz, że zalanie go wodą nie jest wcale takie proste, jak mogłoby się wydawać. Dlatego pokażę Ci sposób, dzięki któremu napełnienie basenu stanie się banalnie proste. Będziecie potrzebować lód, no i oczywiście zbiornik, który chcecie wypełnić wodą. Jedyne, co musicie zrobić, to co drugą kratkę postawić taki słup lodu na całą wysokość basenu. Jeżeli już wypełniliście dwie ściany lodem, to teraz musicie go zniszczyć.